<laughs> No witam, to ja, wasz ukochany youtuber, czyli Profcio, a to są...
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
A wiecie, czemu mam taki dzisiaj super humor? Bo my też zaraz będziemy mieć super humor. Znaczy, w sumie to nie wiem. Ale uwaga, uwaga! Tydzień temu mówiłem wam, że dziś będzie coś specjalnego. Kłamałem. Nie dziś będzie coś specjalnego, a od dziś. Bo uwaga, uwaga! Montażysta, werble! Dziękuję. Od dzisiaj na moim kanale będą pojawiać się 3 filmy tygodniowo. Dobrze słyszycie, jeszcze więcej kontenciku i jeszcze więcej żerowania na prawdziwych historiach i jeszcze więcej dram na ten temat. Tak więc w piątki i w niedzielę zobaczycie odcinki z prawdziwych historii, a w soboty, czyli jutro, coś specjalnego. Nie zdradzę wam jeszcze, co zobaczycie, bo to niespodzianka. Zobaczycie jutro. Po prostu to, co musicie zapamiętać, to godziny i dni, czyli w piątek 18, sobota 15 i niedziela też 15. Mogę zapewnić, że w żaden weekend nie będziecie się nudzić, bo weekend z Profciem co tydzień brzmi zajebiście. A teraz przejdźmy do tej mniej wesołej części odcinka. Ach, no właśnie.
Tak jakoś upadliśmy na moje łóżko.
Muszę to komentować? <laughs> A tata mówi, zostań mechanikiem, a nie jakimś tam youtuberem. No nic, praca, praca.
Praca, praca.
Zapraszam do oglądania.
Jestem Janine i mam 17 lat.
Hola, hola, hola. A może byś się tak przywitał? Dzień dobry, cześć. Kulturki ojczym nie nauczył?
Całe swoje życie miałam tylko jedną bliską osobę, na którą w moim przekonaniu mogłam zawsze liczyć. To była moja mama. Niedawno jednak wyrzuciła mnie z domu i minął już miesiąc od naszej ostatniej rozmowy.
No, widzę, z grubej rury tu się dzieje.
Mama była surową i dominującą kobietą. Tata z kolei zawsze próbował uciec od bycia częścią naszej rodziny.
Nie ma co się dziwić, ta matka nie wygląda zbyt przyjaźnie. Ja na jego miejscu wyszedłbym po mleko.
Zarabiał pieniądze i myślał, że to wystarczy. Nie powinno nikogo zdziwić, że pewnego dnia nasza rodzina się rozpadła.
A, czyli jednak wyszedł po mleko.
Tata oznajmił, że wreszcie znalazł swoją drugą połówkę i nas zostawił.
<laughs> A to ci dopiero. Wziął i zniknął.
Mama była oczywiście zdruzgotana. Tata nigdy więcej się nie pojawił. Mówił, że był zbyt zajęty swoim nowym życiem.
Co jak co, ale ta jego druga połówka wygląda, jakby miała 14 lat, a on wygląda jak jej sugar daddy. Zaczynam się bać.
Miałam wtedy 15 lat i za wszystko obwiniałam mamę. Wtedy zrobiłam najgłupszą rzecz, jaką może zrobić nastolatka.
Obrabowałaś bank? Jakby serio, wyobrażacie sobie 15-latkę, która rabuje bank? To byłoby na maksa głupie.
Próbowałam się buntować. Przemalowałam włosy na zielono i zrobiłam sobie piercing.
I to jest ten bunt. <laughs> Jakby...
A wszystko po to, żeby zrobić mamie na złość. Potem zaczęłam umawiać się ze starszym o parę lat chłopakiem. Oczywiście mama nie była tym zachwycona.
Fuj, fuj, dziewczyna. A tak serio to serio jest ohydne. Jakby kto się całuje z otwartymi oczami.
Dawała mi szlabany i zamykała w pokoju, a ja często uciekałam z domu i wracałam nad ranem. Wychowywanie takiej córki jak ja musiało być dla niej niezłym wyzwaniem.
Wychowaj głupią córkę przez 20 lat. Challenge.
Najdziwniejsze w tym wszystkim było to, że nigdy nie zdołałam wyprowadzić jej z równowagi. Nawet gdy wszyscy ludzie z naszego miasteczka patrzyli na mnie jak na dziwaka.
Chyba dziwaka, tak, bo kolorowe włosy.
Ona była spokojna i często powtarzała, jak bardzo mnie kocha. Niedługo potem mój związek z tamtym gościem się skończył. Płakałam przez kilka dni i dopiero wtedy zrozumiałam, jak bardzo mama cierpiała, gdy tata ją zostawił. Po tym zajściu zbliżyłyśmy się do siebie.
No dobra, dobra, starczy tych zbliżeń, bo druga minuta odcinka, a jak ojczyma nie było, tak go dalej nie ma.
Któregoś dnia mama powiedziała, że będziemy mieli gościa na obiedzie. To był jej kolega z pracy, Tom. Szczerze to nie spodobał mi się od momentu, w którym go zobaczyłam. Wydawał mi się zbyt uroczy.
Taka klaseczka fajna z niego, taka puci, puci, puci.
Widziałam, jak mama była dla niego miła, jak śmiała się z jego beznadziejnych dowcipów i jak ten dotykał jej ramienia od czasu do czasu.
Lepiej ramienia, niżeli czegoś innego. Niesmaczne żarty. No bo wiesz, w końcu przy stole nie wypada, ale lepiej nie bądź zbyt blisko jego pokoju. Tak, dla twojego dobra.
Było jasne, że między nimi jest coś więcej niż tylko zwykła przyjaźń. Kiedy wyszedł, stwierdziłam, że porozmawiam z mamą na ten temat. W pewnym sensie nie chciałam też, żeby ją skrzywdził. Wiem, że to było zbyt radykalne. Wyobraźcie sobie, że nawet użyłam przeciwko niej jej ulubionego argumentu. A co ludzie powiedzą? A co ludzie powiedzą?
To nie jest argument. To jest jakieś głupie zdanie, które ludzie wbili sobie w łeb i używają go totalnie bez sensu.
Powiedziała tylko, że skoro tak bardzo mnie wspierała, gdy byłam nastolatką, oczekuje tego samego ode mnie.
Ale ty jesteś nastolatką. Ha!
Znam ją i od razu wiedziałam, że i tak zrobi, co będzie chciała. Miałam nadzieję, że przynajmniej nie będę musiała przebywać w towarzystwie tego całego Toma.
No jeżeli on zaraz będzie twoim ojczymem, to ciężko może być go unikać, ale powodzenia.
Ale wkrótce mama powiedziała coś, co mnie zszokowało. Tom się do nas wprowadza.
Oh shit. Here we go again.
Teraz nie tylko musiałam dzielić z nim nasz dom, ale również swoje życie.
Ciesz się, że nie łóżko, przynajmniej póki co.
Za każdym razem, gdy wychodziłam spotkać się ze znajomymi, Tom od razu pytał, a z kim, a dokąd, a co będziemy robić i na którą wrócimy.
Po prostu był zazdrosny. Każdy chłopak tak ma.
Na domiar złego rzucał teksty w stylu: jak minął dzień? Albo Co nowego w szkole?
A to złe? W sensie spytanie się kogoś o samopoczucie jest złe? Przecież to miłe. Dlatego nikt się mnie nigdy nie pyta, co u mnie i jak się czuję. Koledzy, please, piszcie do mnie. A właśnie, co do kolegów. Szybkie sprostowanie, bo dwa odcinki temu mówiłem, że moje widzki są najlepsze. I nie zmieniłem zdania. Dalej jesteście najlepsze. A pamiętajcie, że jak chcecie być jeszcze lepsze, zasubskrybujcie, bo te kobiety, co mają ten guzik szary, to są najwspanialsze kobiety na świecie. Kocham was. Ale muszę sprostować, ponieważ faceci w mojej widowni, wyjątki, ale są, też są dla mnie bardzo ważni. Może was nie kocham, bo wiecie, źle by to brzmiało, ale was uwielbiam. Jesteście moje ziomy. Bros before. Po prostu zróbmy to tak. Tu subskrybują kobiety, a tu subskrybują faceci.
Potem próbował opowiadać mi jakieś głupie historie ze swojego dzieciństwa. Wszystko to było bardzo wkurzające i zaczynało mi się robić od tego niedobrze.
A jeju, jeju. Ja nie rozumiem, co on ci takiego zrobił. W sensie już mieliśmy tutaj taką jedną, co miała wąty do takiej laseczki, że ona się wprowadziła. Ludzie, dajcie spokój.
Któregoś dnia odwiedziła mnie moja koleżanka Angelika. Byłyśmy w kuchni, gdy niespodziewanie Tom wrócił wcześniej z pracy.
To gada z koleżanką w kuchni. To się tak o, stajesz sobie w kuchni i gadasz z koleżanką. Byliście kiedyś w odwiedzinach u kogoś i on powiedział: chodźcie, chodźcie. Puścił was do domu, po czym poszliście do kuchni i staliście na środku kuchni i rozmawialiście. I tyle przez 3 godziny w jebanej k***a kuchni.
Stwierdził, że nie będzie nam przeszkadzał. W tym czasie Angelika patrzyła na niego chytrym spojrzeniem. Powiedziała mi bardzo ciekawą rzecz. Zanim do mnie przyszła, była w kawiarni, w której zobaczyła Toma ewidentnie flirtującego z kelnerką. Tylko wtedy go jeszcze nie znała.
I pyk, zdrada zaliczona. Jeszcze kilka podpunktów i odcinek będzie pełny.
Pomyślałam, że warto o tym wspomnieć mamie. Tego samego dnia wieczorem jedliśmy obiad we trójkę i opowiadaliśmy sobie, jak nam minął dzień. Stwierdziłam, że to dobry moment, aby opowiedzieć o tym, czego się dowiedziałam o Tomie i kelnerce.
To nie jest ani trochę dobry moment. W sensie, moglibyście chociaż coś zjeść, bo potem wszyscy się powścikają i tylko jedzenie się zmarnuje. Ja wiem, bo ja filmy oglądam i tam jak ktoś się wkurzy przy stole, to już nic nie zje, już po prostu se idzie. A jedzenie se nie pójdzie.
Oczywiście z początku wszystkiemu zaprzeczał. Potem udawał, że nagle przypomniał sobie tamten moment w kawiarni i powiedział, że wcale nie flirtował, tylko chciał być dla niej uprzejmy. Oczywiście nie oczekiwałam, że nagle powie: tak, znalazłem kogoś, z kim mógłbym ciebie zdradzać.
A ja nie oczekuję od prawdziwych historii, że kiedykolwiek zaskoczą mnie czymś mądrym.
Tydzień później miała miejsce kolejna dziwna rzecz. Byłam sama w domu i ktoś zapukał do drzwi.
To na pewno FBI, szybko, przez okno!
To była nasza sąsiadka, starsza pani Daniels.
A już bilety do Rosji bukowałem.
Poprosiła, żebym przypomniała mojemu nowemu ojczymowi, że obiecał pomóc jej w garażu.
A ponieważ Tom wyjechał na dwudniową delegację, z samego rana powiedziałam jej, że na pewno mu przekażę, że u nas była, co bardzo ją zaskoczyło.
Gdzieś w złym momencie postawiliście przecinek. Tak skonstruowaliście to zdanie, że wychodzi na to, że przestraszył ją fakt, że przekażesz ojcowi wiadomość.
Okazało się, że godzinę temu widziała jego samochód zaparkowany przy aptece i dlatego stwierdziła, że przyjdzie się przypomnieć. Oczywiście powiedziałam o tym mamie, jak tylko wróciła do domu. Myślałam, że wreszcie zacznie być choć trochę podejrzliwa w stosunku do swojego nowego chłopaka.
Ej, a jaka pewność, że to jego samochód w ogóle? W sensie, co jeśli ktoś ma ten sam model? Wątpię, że taka starsza pani zapamięta blachy. Znaczy, ja nie ubliżam starszym ludziom, są mądrzy. I może mają dobrą pamięć. Nie wiem, aczkolwiek wydaje mi się, że nie każdy spamiętuje blachy swoich sąsiadów.
Powiedziała, że pani Daniels musiała się pomylić, bo ma już swoje lata i najwidoczniej coś jej się pomieszało. Musiałam wymyślić coś naprawdę solidnego, żeby przekonać mamę, że Tom nie jest dobrym człowiekiem.
Ona to jest taka trochę ta ruda z Fineasza i Ferba. To taki synek, co za wszelką cenę chce przyłapać kogoś na złym uczynku. Ale jest niestety trochę mniej inteligentna niż trzeba i nigdy jej to nie wyjdzie.
Nie było mnie stać na zatrudnienie prywatnego detektywa, żeby nakryć Toma na gorącym uczynku, więc postanowiłam to zrobić na własną rękę.
<laughs> Na własną rękę.
Stworzyłam fałszywy profil na Facebooku i udawałam przeuroczą dziewczynę o imieniu Lisa.
Lisa, Lisa,
Wrzuciłam też kilka zdjęć ładnej nieznajomej, które miały zwrócić jego uwagę. Chciałam go uwieść przez internet i zorganizować spotkanie w jakimś motelu i w pewnym sensie przypadkowo wysłać tam mamę, żeby przyłapała go na zdradzie. Z początku mój plan przebiegał doskonale.
Boże, ja bym się tak źle czuł, flirtując z ojczymem. Znaczy ja to bym się w ogóle źle czuł, bo jestem chłopakiem, ale na jej miejscu czułbym się już źle. <laughs> Nawet jak to jest pod przykrywką. To jest takie k***a cringy. Jakby bardziej cringy niż moje odcinki.
Wysyłaliśmy sobie wiele dwuznacznych tekstów, choć niektóre jego wiadomości były tak prowokujące i bezpośrednie, że rumieniłam się ze wstydu.
Ze wstydu.
Któregoś dnia po drodze ze szkoły do domu Tom zadzwonił do mnie i powiedział, że musi wysłać pilnego maila do pracy. Ale jego laptop nawalił i błagał mnie, żebym pozwoliła mu skorzystać z mojego komputera. Przypomniałam sobie, że zapomniałam się wylogować z tego fejkowego konta Lisy na Facebooku. Nigdy nie byłam dobra w biegach na dystans, ale tamtego dnia tak szybko gnałam, że mogłabym wygrać maraton.
Maraton głupoty chyba.
Kiedy wróciłam do domu, Tom wciąż siedział w moim pokoju, jakby specjalnie na mnie czekał. Na ekranie mojego laptopa było widać Facebooka z naszą rozmową.
No i klops.
k***a.
W tym samym momencie usłyszałam, że mama wróciła do domu. Nie wiem, co wtedy myślałam, ale rzuciłam się do komputera w nadziei, że uda mi się usunąć ten profil.
Ojoj, ale będzie aferka.
Tom próbował mnie powstrzymać i tak jakoś upadliśmy na moje łóżko.
Tak jakoś.
Tak jakoś.
No, tak jakoś zdjął mi koszulkę i złapał mnie za piersi. Tak wyszło.
Mama pewnie usłyszała hałas i dokładnie w tym momencie weszła do mojego pokoju i nas zobaczyła. Oczywiście na początku stała w drzwiach jak wryta. Nawet nie weszła do pokoju.
Chodź, przyłącz się, będzie fajnie.
Dosłownie po sekundzie, i widziałam to w jej oczach, zrozumiała, że Tom i ja mieliśmy zamiar... No wiecie, o co mi chodzi.
Ryucychy.
A, N, I, E.
Ruchanie.
W tej samej chwili wyrzuciła Toma z domu i nie chciała ze mną rozmawiać.
Ej, bo mi się tak przypomniało, ona ciebie też wyrzuciła, nie?
Niedawno jednak wyrzuciła mnie z domu.
W sensie, wspomną jeszcze coś o tym? Fajnie by było, jakby w historii faktycznie pokazała, że zaraz ciebie też wywali z domu.
Następnego dnia, gdy wróciłam do domu ze szkoły, praktycznie potknęłam się o swoją walizkę.
Jest! Mamy to! Mamy to, widzowie! Fuu!
Wtedy zobaczyłam mamę. Wyglądała na smutną, ale w dalszym ciągu była spokojna. Powiedziała, że ma dosyć mojej ekscentryczności i że mam wynosić się z domu.
<laughs> Śmiesznie. Znaczy, dla mnie to jest takie w chuj dziwne wywalić z domu 17-latkę. Jakby jej jedyne oszczędności to 20 zł na McDonalda. Jak ona ma k***a przeżyć?
Teraz mieszkam u Angeliki. Nie mam żadnych pieniędzy ani ubrań poza tymi, które spakowała mi mama. Tata też powiedział, że nie chce mieć przy sobie tak problematycznej nastolatki.
Ej, a to jest w ogóle legalne, jak ona nie jest pełnoletnia? Halo, mamy na sali jakiegoś prawnika?
Nie chcę być ciężarem dla rodziny mojej przyjaciółki, więc chyba nadszedł czas, żebym znalazła jakąś pracę.
Nadszedł czas, ale na skończenie tego odcinka. No, zakończenie może i było faktycznie troszkę bardziej ciekawe niż zazwyczaj, ale w dalszym stopniu nudy. Na szczęście wasz ukochany youtuber dba o wasze zdrowie psychiczne i jutro i pojutrze też zobaczycie odcinki. Ale na dzisiaj to zdecydowanie koniec. Wiecie, potrzebuję jeszcze trochę energii na jutro i na pojutrze. Nawet na jutro nie aż tyle, ale na niedzielę już więcej. Tak więc wam też polecam odpocząć przez te kilkanaście godzin do tej 15, która będzie jutro, a potem od tej 15 lepiej połóżcie się spać na 24 godziny, żeby być przygotowanym na kolejną prawdziwą historię w niedzielę. No i co? I tyle. I widzimy się w sobotę i potem w niedzielę, potem w piątek, w sobotę, w niedzielę, w piątek, w sobotę, niedzielę, w piątek, sobotę, niedzielę. Trzymajcie się i po! Mój mały kucyk, z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk, kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, magii czar, naszej przyjaźni wielki dar. Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń razem dzień i noc.